No i co? Tutaj nic nie ma. Po co takie wejście? Mm, hmm. No okej. Ej, no. Przed chwilą tu coś było, że mogłem zjechać, a teraz... Tak, jak się tyłem odwróciłem do liny, to mogę pojechać. I co? Po co mi to było? Aha, czy powiecie, że tak. Że tam się wchodzi, zjeżdża tu, dopiero się wchodzi i potem się wychodzi. Hm, bomba. Dobra, nic tu nie ma. Po co tam idziesz, laska? O, może tu coś jeszcze było? Nope. Tylko mi tu nie skacz. Coś mnie przycięło i nie mogłem obrócić myszki troszeczkę. Dobra, skoro tam nie ma nic, to idziemy tutaj. Sorry, panie profesorze. Pływanie nie jest wskazane. Ale ten pomysł z granatem był po prostu the best. Mogłem go wrzucić, zanim tam wszedłem. Ale nikt nie przewidział, że się nie da wyjść potem z tego. A to jest budka meteorologiczna, która mierzy pewnie temperaturę, wilgotność, ilość opadów. W Polsce też się takie znajdują to w wielu miejscach. I są bardzo pożyteczne. Przynajmniej dzięki nim, wie, nim wiemy, jaka jest temperatura. Przynajmniej tak w prognozach pogody. Ponieważ nikt chyba <laughs> raczej nie korzysta z domowej takiej stacji meteorologicznej, małej. Prędzej ma termometr w domu i to wszystko. E, nie podoba mi się to, że się drzwi otwierają. Idziesz pan pierwszy. To są twoi koledzy. Halo? Jest ktoś w domu?
This looks interesting.
O tak, wygląda ciekawie. Drzwi się same otwierają i same się zamykają. Jeszcze tylko mumii mi brakuje.
What's that you got there, beautiful?
E, dobra. Jak się używało latarki? No, włączona. Co teraz? O, dobra. Prawdziwa logika. A, nie tak chciałem. Zawsze muszę coś włączyć i nie tak. Dobra. To był błąd. Może nikt się nie kapnął. No tu się przełącza na ten. Tu się włącza latarkę. Okej, mam latarkę i co? A, dobra. Zapomniałem, którym się przyświeca tym patałachom. No, czy ja muszę zawsze coś włączyć, co niepotrzebne jest? Okej, w porządku. Mumia, stój! No tak. Jak mumia wyszła, to ja mam yy, właśnie amunicję.
Yep, I didn't think that one through.
Nie lubię mumii. Mumie są B. Już chyba to mówiłem wcześniej. Dobra. Poszukajmy, czy jest jakiś gospodarz w tym domu, bo zaczyna mnie troszkę to przerażać, że mumia tu stoi, a nikogo innego nie ma. Pewnie jakaś klątwa mumii i wszyscy tutaj umarli. Ale torpedy mają. No dobra. Pożyczę sobie później jedną. Granat jest zawsze przydatny, ale wolę tu nie rzucać, bo jeszcze się wysadzę. Tych torped trochę tutaj jest.
Quickly, the first half of the heart should be inside the U-boat if they plan to ship it to Berlin.
You two stay here and make sure nobody follows me to the sub. I'll go get the heart back.
Ehe, z tą bronią to mogę sobie iść po serce.
Ale założę się, że ich będzie tam pięćdziesiąt tysięcy. No, choć na ubocie chyba się nie zmieszczą. No ale mówiłem, że ich będzie trochę. Wybuchy! Jak ja kocham wybuchy. Gincie! Przeszkadzacie mi tylko. No tak, z takiej broni strzelać do tych tam daleko ustawionych to też jest jakaś porażka. Nie chcę zamieniać, chcę tą moją broń. Powoli, ale to powoli, jakoś tam pewnie dojdę. O, cześć! Aha, okej. Dobrze wiedzieć, że tam jesteście. Gin. Dobra, chyba zginąłeś. Idę dalej. Tu jeszcze ktoś był. Był. O, cześć. Dobranoc. Tu jest wejście na ubota. Ja nie chcę do łodzi podwodnej. Tam jest ciasno i w ogóle. Jeszcze mnie zamkną, odpłyną i zostanę pod wodą.
Uh-oh. Well, first things first.
E, no tak, mówiłem, że mnie zamkną i zostanę pod wodą. E, zaraz, zaraz, ja go nie załatwiłem, więc kto? E, jak to przekręcić? Chyba zakręciłem wszystko, co mogłem. Nie mogę tego przekręcić więcej.
Hmm. No, skoro się nie uda tego przekręcić, no dalej podejść też nie mogę. Ani tego kliknąć. Hmm. Może się coś znajdzie tam dalej. Niepokoi mnie ta sytuacja na tym ubocie. Zwłaszcza, że tutaj leży martwy, tam leżą martwy. Tu kolejny jakiś martwy. A, okej, mam łom. Czy teraz powinno się dać zakręcić?
On we go.
E, no w porządku, coś zrobiłem, ale nie do końca wiem co. No, powiedzmy, że jest dobrze. Idziemy dalej. Mówiłem, że tu jest wąsko.
It's gone.
Aha! Co, umie samuraj? Giń.
Arctic Nazi submarine mummies? Any other time, that might seem unusual.
Quatermain, over here!
Mówiłem, że chyba ktoś tutaj wpadł na imprezkę i wszystkich pozabijał i zapewne to będzie mumia. No ale mumii samuraja to ja się tutaj nie spodziewałem. Tak, przeszedłem przez ubota z jednej do drugiej strony, z
Stein must have taken the fragment back to the excavations.
You are certain it is not there?
przodu do tyłu.
Unless you meet a different artifact created by an ancient civilization with a habit of building temples in the ice, yes, I am.
We have to find Stein. He might be trying to find the second half of the heart.
No okej, możemy sobie iść dalej. Um, tutaj jest jakaś dźwignia. Czuję kłopoty. A wy? No. Hm. Nie jest ci zimno?
Pewnie nie, skoro nic nie mówisz. Dobra, idziemy dalej. Wolę nie spędzić tutaj ani minuty dłużej. Mówiłem! Czuję kłopoty! Może przeładuję. Ja zawsze latam z pustym magazynkiem. <laughs> O kurde. To było niefajne. Mało brakowało. Gdzie jesteś? No, przynajmniej teraz ktoś się przydaje do strzelania. Za dużo czerwonej farby na monitorze i musiałem zaczekać. Ktoś jeszcze? Fajny pokoik. Co to robi?
All right, let's move on.
A, drzwi otwiera. No, myślałem, że wysadzę to w cholerę. Zwykle tak bywa, że jak się wychodzi skądś, to się to wszystko potem wysadza. Żeby mumie nas nie ścigały.
We'll have a good sniping position from that hill.
Good idea, but hey, when did you become the military tactician?
E, widzę coś niebieskiego. I się tego boję. A, nie, jednak nie było tak źle. Ale kolejny trup niezabity z mojej ręki mnie zaczyna troszeczkę przerażać. Bo w końcu z kim ja tutaj walczę? Czy z y, Niemcami? Okej. Czy z mumiami?
Good idea, but hey, when did you become the military
Y, muszę uważać. Właśnie się zapomniałem, że tutaj wszędzie są pułapki. Tutaj nic nie zrobię, więc idziemy dalej. I teraz powoli. Bo właśnie się wysadzę zaraz. Oni tego raczej nie stawiali na mnie, tylko na te mumie, które ich ścigają i zabijają po drodze. Takie mam coś przeczucia. Bo chyba nie spodziewali się, że do, dojdę aż tak daleko. Myśleli, że koledzy mnie załatwią dużo wcześniej. Ale po tych trupach po drodze widzę, że jednak ktoś inny ich załatwiał. E, tu się nie da wejść, szkoda.
Jeszcze jakieś niespodzianki? Oczywiście. Nie, tego nie rozbroję chyba. Tylko mi nie wejdź, kurde, ten granat.
If you think I will slide down this thing, after what happened last time...
All right, all right, I'll go first. Again.
Um, Okej. Już myślałem, że muszę tam pójść. Troszeczkę ta sytuacja mi się tutaj nie podoba. O! Skarbik. Dobra, wyjdźmy stąd. Bo się nie orientuję do końca, gdzie mam pójść. O, chyba tu. Jest! W końcu. Moja ukochana snajperka. Aha. Dobranoc. Dziękuję, to by było na tyle. Możemy jechać.
Not good.
What now?
Reinforcements!
Reinforcements!
Bardzo zgrana para. Nie tędyk? Ja już myślałem, że się da. A, tu jest wajcha. Czy te wajchy muszą nie działać, kiedy ja ich chcę przełączyć? Tylko kiedy ten koleś przychodzi, przełącza, to zadziała? O, działaj. Bo znowu utknę na długie minuty w jakimś badziewnym miejscu. Hmm. E, Okej. Właśnie nie do końca kumam, co się stało. Zrobili sobie przejście, bardzo miło. No to otwierać mi tą bramę teraz.
Ja musiałem zjeżdżać na linię, a ci sobie takie fajne przejście.
Tally ho!
Rzućcie wafle! No już! Rzucać te wafle. Snajperka na bliski dystans. Fajna rzecz. O ile do mnie nie strzelają i nie ładuję nie wiadomo ile amunicji. Chyba coś wysadziłem. Nie do końca miałem taki plan. A, jeszcze tam się kryjesz. Jeszcze ktoś? Ja... Pomyślałby ktoś, że to będzie tyle. Poczekam na ciebie, jeszcze wychylisz. Poczekam. No tak, poczekałem, ale nie miałem amunicji. Jak zwykle. W takich sytuacjach. A, nie chciałem granata, tylko chciałem broń. Ale ponieważ leżały razem, nie dało się podnieść. Nie kumam, co jest. W tej grze jakoś myszka mi się często dość przycina, jak próbuję obrócić. To jest niemiłe. Ale to tylko w tej grze tak jakiś dziwny przypadek. Ta, ja biegam teraz szarżą. Mam nadzieję, że nie wpadnę na jakąś minę. Chyba czyściutko. Jest, zdobyłem flagę! Metalową? Masz. Czy teraz? Przez budynek zapewne.